Słuchajcie, moi drodzy, już częściowo mamy zdemontowane pewne elementy. Czyli tu widzicie już brak kolektora, ale żeby wyjąć to wszystko, trzeba zdjąć podszybie, trzeba zdjąć wycieraczki. Jak będziecie ściągać podszybie, to jest do góry nogami już, to tu macie specjalne spinki. One są, ja wam pokażę, w którym miejscu one idą. Nie widać, trzeba będzie ich podważać. To jest w tej chwili do góry nogami. One idą w to miejsce. Trzeba ich delikatnie podważyć, to one same wyskoczą. Trzeba zdemontować tutaj cały ten element, jak tu widzicie. Czyli cały ten pas razem z wycieraczkami. Dodatkowo całą obudowę filtra powietrza. Przepustnicę odkręcamy od samego kolektora. Tak jak tutaj widać, do boku, pod uszczelką. Bierzemy na bok. Zabezpieczamy sobie tutaj te otwory, żeby nam tutaj nic nie wpadło. Przeczyścimy to jeszcze, zanim otworzymy pokrywę. Wyciągniemy sobie cewki, zmienimy sobie świece zapłonowe i będziemy się zabierali do regulacji zaworów. Jak tu widzicie, śruby. Trochę tutaj jest dłubaniny, oczywiście jeszcze boczek plastikowy, taki od szyby, żeby tutaj dojść do tej śruby. Trzeba delikatnie, żeby tu nic nie powyłamywać.